Cześć moi kochani, witam was na kolejnym odcinku, gdzie przedstawię wam styczniową, noworoczną ewolucję. Nawet fajnie się złożyło, bo dopiero teraz jak odpaliłem, zauważyłem, że w tle ta ewolucja jest i się chowa. Nie wiem, czy ją już zauważyliście, ale po wczorajszym filmie wielu z was zgadło, że tą ewolucją oczywiście będzie Dart Goblin. Tak, Dart Goblin będzie nową ewolucją i już wam przedstawiam, jak to wygląda. Jak widzicie, macie na swoich ekranach nowego Dart Goblina, który będzie w styczniowej ewolucji i będzie on strzelał zatrutymi strzałkami. Tak, będą zatrute strzałki i te strzałki będą działały jak poison, tylko że ten poison będzie miał tak jakby trzy strefy działania. On zaczyna od takiego najsłabszego i kończąc na mocniejszym, jak widzicie, od 74 do 446 damage'a. I tak jak widzieliście, te trzy różne kolory, fioletowy, różowy i czerwony najmocniejszy. Czyli tak to będzie wyglądało. Będzie na przykład, pokażę wam teraz filmik, że ten Giant idzie i ten poison się za nim ciągnie na półtorej kratki, czy 4 sekundy ten poison działa. Jak widzicie pewnie na swoich filmach w montażu to wyszło, że ten poison ciągnie się za właśnie Giantem. To samo dzieje się w momencie, kiedy atakujemy wieżę. Tutaj tego atak wieży mamy od 18 do 111 obrażeń na sekundę, więc tak to działa, ale najfajniejszy efekt, zobaczcie, co się dzieje, jak idzie Giant. Idzie sobie Giant, to samo co przed chwilą, tylko że z tyłu puścimy mu barbarzyńców. Po prostu ten Dart Goblin niszczy tym poisonem, niszczy barbarzyńców, niszczy Gianta i ten Dart Goblin jeszcze przeżyje na tyle, że jeszcze coś może udziałać. Oczywiście jest to w sterylnych warunkach pokazane, tak że nic go nie atakuje, bo to można oczywiście logiem, strzałkami go szybko zdjąć, ale zobaczcie, jak mocny ten poison jest. Ten poison się rusza od właśnie pierwszego poziomu do trzeciego, można powiedzieć, więc no troszeczkę zabawy będzie z tymi zatrutymi strzałkami Dart Goblina. Napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie i pamiętajcie, jeżeli będziecie w nowym sezonie coś kupować, zwłaszcza Pass Royale, kupcie go z moim kodem pOwP, a naprawdę zapraszam Was do kupowania różnych ofert na oficjalnej stronie Supercella. Link macie w opisie na YouTubie pod filmem lub w moim profilu na TikToku, jeżeli to oglądacie. I tam są czasem lepsze promki niż w grze, a czasami też się zdarzają darmowe promki, więc warto zaglądać co jakiś czas. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Dart Goblina ewolucję. Ja Was zapraszam na kolejne odcinki, gdzie już zajmiemy się kolejnymi aspektami nowego sezonu, a będzie coś fajnego. Jutro, pojutrze, no jeszcze parę filmów czeka. Siema!